Mary Celeste była brygantyną, czyli żaglowcem posiadającym dwa maszty. Przedni ożaglowany rejowo i tylny z ożaglowaniem gaflowym, na których w sumie można było rozpiąć do 15 żagli. Jej nazwa wzięła się od włoskiego słowa brigantino, czyli zbójecki. Obok brygów, brygantyny były ulubionymi statkami śródziemnomorskich i karaibskich piratów. Miała 30 metrów długości, 8 metrów szerokości, a jej załogę stanowiło 8 osób. Mary Celeste w masowej świadomości zwana jest także Mary Celeste. Nazwę tę rozpropagował angielski autor kryminałów Arthur Conan Doyle w swej książce zatytułowanej Oświadczenie Habakuka Jeffsona. Tajemnicę Mary Celeste przypisuje się Trójkątowi Bermudzkiemu, co jest oczywistą nieprawdą. Do obu tych wątków jeszcze wrócę w dalszej części podcastu. Więcej o tajemnicy Trójkąta Bermudzkiego możecie posłuchać na moim drugim kanale zatytułowanym Historie niezwykłe. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Statek zwodowano w 1861 roku na kanadyjskiej Spencer's Island na Nowej Szkocji i na chrzcie otrzymał on nazwę Amazon. W swym dziewiczym rejsie popłynął na Five Islands w Nowej Szkocji, aby zabrać ładunek drewna do Londynu. W trakcie załadunku kapitan McLellan zachorował na zapalenie płuc. Jego stan się pogarszał i Amazon wrócił na Spencer's Island, gdzie McLellan zmarł kilka dni później. Stanowisko kapitana objął John Parker i wznowił podróż do Londynu. Nie była to jednak szczęśliwa podróż. W cieśninie niedaleko Eastport zderzył się z rybackim kutrem i w efekcie zamiast do Londynu trafił do stoczni. Podczas remontu robotnicy zapruszyli ogień na statku, co znacznie opóźniło remont. W drodze powrotnej z Londynu Mary Celeste z innym żaglowcem zderzyła się na kanale La Manche i posłała go na dno. Parker dowodził statkiem przez kolejne 2 lata, podczas których Amazon pływał głównie do Indii Zachodnich. W 1863 roku następcą Parkera został William Thompson. To były spokojne lata. Statek bez żadnych incydentów pływał na Morze Śródziemne, do Anglii i Indii Wschodnich, przynosząc spore zyski właścicielom.
W październiku 1863 roku Amazon został zepchnięty na brzeg podczas burzy i został tak poważnie uszkodzony, że właściciele porzucili go jako wrak. Kilkukrotnie sprzedawany, trafił wreszcie w ręce nowojorskiego marynarza Richarda Hainesa, który kupił wrak za 1750 dolarów, a następnie wydał 8825 dolarów na jego renowację. Został kapitanem statku i w grudniu 1868 roku zarejestrował go pod nową nazwą Mary Celeste. W październiku 1869 roku statek został przejęty przez jego wierzycieli i sprzedany nowojorskiemu konsorcjum. Nie znaleziono żadnych zapisków dotyczących działalności handlowej Mary Celeste w tamtym okresie. Na początku 1872 roku statek przeszedł gruntowny remont, który kosztował aż 10 tysięcy dolarów. Kapitanem statku i jego współwłaścicielem był Benjamin Briggs. Urodził się w 1835 roku w stanie Massachusetts jako jeden z pięciu synów kapitana Nathana Briggsa. Wszyscy synowie, oprócz jednego, wyruszyli na morze, a dwóch z nich zostało kapitanami. Kapitan Briggs był doświadczonym marynarzem i zawsze dobierał sobie zaufaną załogę. Przed rozpoczęciem ostatniego rejsu niewątpliwie przygotowywał się szczególnie troskliwie, bo miał w ładowniach niebezpieczny ładunek w postaci spirytusu, a na pokładzie żonę i małe dziecko. Drugie dziecko kapitana, syn Artur, chodził w tym czasie do szkoły i zostawiono go pod opieką babci. Briggs był znany jako wymagający, ale sprawiedliwy kapitan. Pierwszym oficerem był Albert Richardson, żonaty z siostrzenicą współwłaściciela statku, który już wcześniej pływał pod dowództwem Briggsa. Drugi oficer, 25-letni Andrew Gilling, był Duńczykiem. Kucharz otrzymał poręczenie od współwłaściciela statku, zaś czterema marynarzami byli Niemcy pochodzący z Wysp Fryzyjskich. Do ładowni załadowano 1701 beczek przemysłowego spirytusu, który należało dostarczyć do Genui. Statek wart był 6 tysięcy dolarów, ubezpieczony był na 14 tysięcy dolarów, zaś ładunek ubezpieczono na 37 tysięcy dolarów. Opłata za transport w wysokości 3400 dolarów miała być uiszczona w porcie docelowym.
W tym samym czasie do rejsu do Genui przygotowywała się inna brygantyna, kanadyjska Dei Gratia. Jej kapitan, David Morehouse, i kapitan Briggs z pewnością się znali. Wdowa po kapitanie Morehouse'ie twierdziła po 50 latach, że byli bliskimi przyjaciółmi i jedli razem kolację wieczorem przed wyjściem w morze. 15 listopada Dei Gratia wyruszyła w stronę Gibraltaru, podążając tą samą trasą w 8 dni po Mary Celeste. 4 grudnia 1872 roku w połowie drogi między Azorami a wybrzeżem Portugalii z pokładu Dei Gratia zauważono jakiś statek. Jego dziwne ruchy i nietypowe ustawienie żagli skłoniły kapitana Morehouse'a do podejrzeń, że coś jest nie tak. Na pokładzie nie zauważono nikogo, nikt także nie odpowiadał na nadawane sygnały. Kapitan wysłał szalupę z dwoma ludźmi, aby zbadali sprawę. Ci ustalili, że była to Mary Celeste. Weszli na pokład i zastali opuszczony statek. Żagle były częściowo postawione i w złym stanie, niektórych brakowało w ogóle, znaczna część takielunku była uszkodzona, a liny zwisały luźno z burt. Pokrywa głównego luku była zabezpieczona, ale luki dziobowe i rufowe były otwarte, a ich pokrywy leżały obok na pokładzie. W ładowni było nieco ponad metr wody, co jest ilością znaczną, ale nie niepokojącą jak na statek tej wielkości. Na pokładzie znaleziono porzuconą prowizoryczną sondę do pomiaru ilości wody w ładowni. Do relingu przywiązana była gruba lina, której poszarpany koniec znajdował się w wodzie. W kabinie oficera znaleziono dziennik okrętowy, a jego ostatni wpis był datowany na 25 listopada, czyli 9 dni wcześniej. Oficer odnotował wówczas pozycję w pobliżu wyspy Santa Maria na Azorach, prawie 400 mil morskich od punktu, w którym spotkała ją Dei Gratia. Oznacza to ni mniej, ni więcej, że zagadka Mary Celeste w najmniejszym nawet stopniu nie jest powiązana z Trójkątem Bermudzkim, do którego z miejsca ostatniego zapisu w dzienniku było około 4000 kilometrów. W kabinie kapitana znaleziono rzeczy osobiste, ale brakowało większości dokumentów statku wraz z instrumentami nawigacyjnymi. Wyposażenie kuchni było schludnie schowane. Nie było przygotowanego jedzenia, ale w magazynach był prowiant i słodka woda, które wystarczyłyby na 6 miesięcy rejsu. Nie było widocznych śladów ognia ani przemocy. Wszystko wskazywało na spokojne, choć pospieszne, zejście ze statku na brakującą łódź ratunkową.
Na pośpiech mogły wskazywać pozostawione fajki marynarskie, z którymi ludzie morza dobrowolnie się nie rozstają, oraz rozpoczęty list do żony pisany przez jednego z oficerów. Licząc na wysokie wynagrodzenie za uratowany fracht, kapitan Morehouse zdecydował się doprowadzić Mary Celeste do Gibraltaru, odległego o 600 mil morskich. Podzielił swą ośmioosobową załogę na dwa statki. Mimo że przez większą część drogi pogoda była stosunkowo spokojna, statki posuwały się bardzo powoli, ponieważ na każdym było zbyt mało załogi. Dei Gratia dotarła do Gibraltaru 12 grudnia, Mary Celeste, która napotkała mgłę, przybyła następnego ranka. Rozprawa w sądzie rozpoczęła się 17 grudnia 1872 roku. Prowadził ją Sir James Cochrane, a oskarżycielem był Frederick Solly Flood. Tego ostatniego opisano jako człowieka, którego arogancja i pompatyczność były odwrotnie proporcjonalne do jego ilorazu inteligencji oraz jako coś, czego nie można było przesunąć. Od samego początku był on bowiem przekonany, że doszło do przestępstwa. 23 grudnia Flood zarządził badanie Mary Celeste. Zauważono nacięcia po obu stronach dziobu, spowodowane, być może, ostrym narzędziem i ślady krwi na mieczu znajdującym się w kabinie kapitana. Odkryto również plamy na jednym z relingów statku, które mogły być krwią, wraz z głębokim śladem, prawdopodobnie spowodowanym cięciem toporem. Odkrycia te wzmocniły podejrzenie Flooda, że za tajemnicą Mary Celeste kryje się przestępstwo, a nie klęska żywiołowa. Raport ze śledztwa przesłał do zarządu handlu w Londynie, uzupełniając własnymi wnioskami, że załoga dobrała się do przewożonego ładunku i w pijackim szale zamordowała kapitana, jego żonę i córkę oraz wszystkich oficerów, uszkodziła dziób statku, po czym uciekła szalupą i dalszy jej los jest nieznany. Wkrótce jednak okazało się, że plamy znalezione na mieczu nie są plamami krwi, lecz cytrynianem żelaza, który wykrystalizował się na skutek czyszczenia broni przy pomocy cytryny, zaś ślady na dziobie powstały w wyniku naturalnego oddziaływania morza na poszycie statku. Alkohol, a tak naprawdę coś, co bardziej znamy jako denaturat, nie nadawał się do picia. Po wypiciu zawartości choćby jednej beczułki, marynarze prędzej śmiertelnie by się zatruli, niż kogokolwiek zamordowali.
Mnożenie teorii spiskowych spowodowało, że sędziowie byli coraz bardziej nieufni wobec prokuratora. Niektórzy nawet jawnie twierdzili, że Flood postradał zmysły. Ten niechętnie i bez większego przekonania zwolnił wreszcie statek z aresztu, który dowiózł ładunek do włoskiej Genui. Oskarżono go o nadużywanie prawa, a załogę Dei Gratia oczyszczono z postawionych im zarzutów. Otrzymali nagrodę za znalezienie statku i frachtu w wysokości 1700 funtów szterlingów. Kwotę, która była dwu-trzykrotnie niższa od spodziewanej. Rozważano różne przyczyny zniknięcia załogi Mary Celeste. Kolejne komisje i osoby prywatne na własną rękę próbowały odkryć, co tak naprawdę wydarzyło się na pokładzie. Powstały niezliczone teorie, które tłumaczyły ten fakt w coraz bardziej groteskowy i fantastyczny sposób. Przez kolejne lata opinia publiczna była bombardowana opowieściami o tym, że za zaginięcie załogi odpowiadają najróżniejsze siły. Obwiniano Trójkąt Bermudzki, choć Mary Celeste została znaleziona w zupełnie innej części Atlantyku. Gazeta Chambers Journal z 17 września 1904 roku jako przyczynę podawała potwory morskie, np. legendarnego krakena, czyli gigantyczną ośmiornicę, która rzeczywiście mogłaby porwać z pokładu członka załogi. Ale po co miałaby zabierać instrumenty nawigacyjne? Mary Celeste łączono z Wielką Piramidą w Gizie, zaginioną Atlantydą i teorią, że Brytyjczycy są genetycznie, rasowo i językowo bezpośrednimi potomkami 10 zaginionych plemion starożytnego Izraela. Mówiono o tajemniczych wibracjach morza, powodujących powstawanie fal dźwiękowych o niskich częstotliwościach, doprowadzających członków załogi do ataku nagłej paniki. Wskazywano na grad meteorytów, nagłą zbiorową psychozę spowodowaną zatruciem pokarmowym, a w ostatnich latach porwaniach przez kosmitów przybyłych w latających spodkach. Odłóżmy na bok te niestworzone teorie i zajmijmy się bardziej prawdopodobnymi. Ponieważ statek był wysoko ubezpieczony, Flood podejrzewał oszustwo asekuracyjne. Ale ponieważ firmy ubezpieczeniowe nie wszczęły żadnego dochodzenia, prokurator musiał odstąpić od tego założenia. Sugerowano także, że kapitan Morehouse mógł zaczaić się na Mary Celeste, a następnie zwabić Briggsa i jego załogę na pokład Dei Gratia i tam ich zabić.
Ale Dei Gratia był wolniejszym statkiem, poza tym opuściła Nowy Jork 8 dni po Mary Celeste i nie miała szans dogonić jej w morzu. Inna teoria mówiła, że Briggs i Morehouse byli partnerami w spisku mającym na celu udział w postępowaniu ratowniczym. Gdyby jednak Morehouse i Briggs planowali takie oszustwo, zapewne nie wymyśliliby tak przyciągającej uwagę tajemnicy, a poza tym dlaczego w Stanach Zjednoczonych zostawił swojego syna Artura, skoro zamierzał zniknąć na stałe. Innym sugerowanym wydarzeniem był atak marokańskich piratów. Jednak piraci splądrowaliby statek, a przecież rzeczy osobiste, niektóre nawet o znacznej wartości, należące do kapitana i załogi, pozostały nienaruszone. Jeszcze inna teoria zakładała, że Briggs wymordował wszystkich na pokładzie, a następnie popełnił samobójstwo w przypływie religijnej manii. Wiele gazet opisywało niestworzone historie o Mary Celeste. W czerwcu 1883 roku Los Angeles Times opisał, jak to na statku każdy żagiel był ustawiony, rumpel mocno przymocowany, a każda lina znajdowała się na miejscu. Ogień płonął w kambuzie, obiad, jeszcze ciepły, stał na stole wraz z dymiącą kawą, w klatkach były żywe kurczaki, wilgotna bielizna suszyła się na sznurze, a dziennik okrętowy był zapisany do godziny odnalezienia żaglowca. W styczniu 1884 roku Cornhill Magazine opublikował artykuł zatytułowany Oświadczenie Habakuka Jeffsona, które wyszło spod pióra początkującego pisarza Artura Conan Doyle'a, 25-letniego wówczas chirurga okrętowego, znanego później jako autora książek o Sherlocku Holmesie. Doyle popuścił jednak wodze fantazji. Zmienił nazwę statku na Mary Celeste, kapitan nazywał się Tibbs, fatalny rejs miał miejsce w 1873 roku, a statek płynął z Bostonu do Lizbony. Statek, według Conan Doyle'a, miał przewozić trzech pasażerów, wśród nich tytułowego Jeffsona, którzy nie zostali umieszczeni na liście załogi. Poza Jeffsonem byli to agent ubezpieczeniowy Harton i czarnoskóry fanatyk Septimus Goring.
Na łożu śmierci Jeffson twierdził, że pewnego dnia żona i córeczka kapitana zaginęły. Kapitan Briggs, przeświadczony, że kobiety wypadły za burtę, z żalu popełnił samobójstwo. Gdy dowództwo nad statkiem objął pierwszy oficer, na pokładzie doszło do buntu czarnoskórych członków załogi z Goringiem na czele. To właśnie on z nienawiści do białej rasy zamordował resztę załogi i chciał przeprowadzić statek do wybrzeży Afryki Zachodniej. Jeffson, który na statku miał być lekarzem, ocalał, ponieważ posiadał magiczny amulet, który otrzymał od afrykańskiego szamana. Buntownicy popłynęli do Afryki, gdzie Jeffson był honorowym więźniem. Po kilku latach udało mu się jednak uciec i dotrzeć do Londynu. Po ukazaniu się artykułu w Londynie wybuchła sensacja. Czytelnicy żądali wysłania żołnierzy do Afryki i ukarania morderców załogi Mary Celeste. Nie pomogły nawet wyjaśnienia redakcji, że tekst był tylko literacką fikcją. W 1913 roku The Strand Magazine opisał relację rzekomego ocalałego stewarda, niejakiego Abla Fosdyka. Według niego załoga oglądała wyścigi pływackie na specjalnie zbudowanej platformie, kiedy ta nagle się zawaliła. Wszyscy oprócz Fosdyka utonęli lub zostali zjedzeni przez rekiny. Wielu uwierzyło w tę bajkę, choć zawierała ona mnóstwo błędów. Kapitan nazywał się Griggs, a nie Briggs, a jego córka miała 7 lat, a nie 2, zaś załoga liczyła 13 osób. Dodatkowo uderzał całkowity brak znajomości terminologii morskiej. Inną literacką mistyfikacją była ta, opisana przez irlandzkiego pisarza Lawrence'a Keatinga i opublikowana w roku 1926 przez New York Herald Tribune. Mowa w niej była o morderstwie, szaleństwie i zmowie z Dei Gratia. Opisywano ją później jako bezczelną sztuczkę człowieka, który nie jest pozbawiony wyobraźni. W 1924 roku Daily Express opublikował artykuł kapitana Lucy, którego rzekomym informatorem był bosman Mary Celeste, chociaż żadna taka osoba nie należała do załogi. W tej opowieści Briggs i jego załoga, widząc opuszczony parowiec, wsiedli na jego pokład, a w sejfie parowca znaleźli 3,5 tysiąca funtów, czyli 1,5 tony złota i srebra. Postanowili podzielić się pieniędzmi, porzucili Mary Celeste i poszukali nowego życia w Hiszpanii, do której dotarli łodziami ratunkowymi parowca.
Nie wiadomo, co stało się na pokładzie Mary Celeste. Najbardziej przekonująca hipoteza mówi, że wszystkiemu winien był przewożony w ładowni spirytus i beczki. W Nowym Jorku spirytus nalano do beczek w okresie jesiennych chłodów. Podczas rejsu statek znalazł się w strefie ciepłej i ładunek powiększył swoją objętość. Wszystkie beczki, poza 9, wykonano z drewna białego dębu. Owych 9 beczek wykonano z drewna dębu czerwonego, który ma bardziej porowatą strukturę i ciecz lub jej opary dużo łatwiej przez nie przenikają. To właśnie w tych 9 beczkach stwierdzono brak spirytusu. Być może któryś z marynarzy podczas inspekcji ładowni stwierdził wysokie stężenie oparów alkoholu. W obawie przed eksplozją i pożarem kapitan kazał wywietrzyć ładownię, a całą załogę, aby nie zapruszyła ognia, przesadził na szalupę, którą uwiązał za rufą żaglowca. Z jakiegoś powodu, może złej pogody, może gwałtownego szarpnięcia, a może po prostu była za słaba, lina pękła, pozostawiając na oceanie całą 9-osobową załogę w szalupie bez zapasów żywności i wody. Nigdy nie dowiemy się, jak wyglądały ostatnie chwile życia ludzi dryfujących na małej łódce pośrodku oceanu. Kilka miesięcy później, na początku 1873 roku, na hiszpański brzeg fale wyrzuciły dwie szalupy. W jednej znajdowały się zwłoki mężczyzny owinięte w amerykańską flagę, w drugiej 5 trupów, których nie można było zidentyfikować. Na pewno nie było wśród nich małego dziecka. Przypuszczano, że mogą to być ofiary z Mary Celeste, jednak nigdy tego nie potwierdzono. Wróćmy na pokład Mary Celeste. 26 czerwca 1873 roku opuściła Genuę i 19 września przybyła do Nowego Jorku. Zła opinia ciągnęła się jednak za statkiem. Częściej stała w porcie niż pływała i nikt nie chciał powierzyć jej ładunku. W lutym 1874 roku ze znaczną stratą została sprzedana. Odtąd pływała na trasach zachodnioindyjskich, regularnie przynosząc straty. Złą opinię i przekonanie, że statek jest przeklęty, pogłębiła tylko śmierć jednego z kapitanów, Edgara Tutila, który zmarł w czasie rejsu na wyspie Świętej Heleny. Był to trzeci z kapitanów Mary Celeste, który zmarł przedwcześnie.
W listopadzie 1884 roku Mary Celeste załadowano bezwartościowym ładunkiem, kłamliwie wyszczególnionym w manifestie jako towary wartościowe i ubezpieczono na 30 tysięcy dolarów. Dziś byłoby to 900 tysięcy dolarów. 16 grudnia statek wyruszył do Port-au-Prince, stolicy i głównego portu Haiti, i 2 tygodnie później, na podejściu, kapitan celowo wprowadził statek na dużą i dobrze oznaczoną rafę koralową. Mary Celeste była już nie do naprawienia. Wszyscy się uratowali, a kapitan za 500 dolarów sprzedał cały ładunek amerykańskiemu konsulowi, po czym wystąpił o odszkodowanie. Konsul jednak poinformował firmę ubezpieczeniową, że to, co kupił, było prawie bezwartościowe. Wszczęto śledztwo, które wkrótce ujawniło prawdę o nadmiernie ubezpieczonym ładunku. W lipcu 1885 roku kapitan i spedytorzy zostali osądzeni w Bostonie za spisek mający na celu wyłudzenie pieniędzy. Kapitana zaś oskarżono także o świadome zniszczenie statku. Koniec końców oskarżeni zwrócili firmie ubezpieczeniowej pieniądze i wyszli na wolność, ale reputacja zawodowa kapitana została zrujnowana i 3 miesiące później zmarł w biedzie. Jeden z jego współoskarżonych oszalał, a inny popełnił samobójstwo. Wrak Mary Celeste w sierpniu 2001 roku odnaleziono na rafie. Udało się odzyskać tylko kilka kawałków drewna i niektóre metalowe artefakty. Reszta została już porośnięta koralowcami. Na Spencer's Island, w miejscu gdzie zbudowano Mary Celeste, znajduje się pomnik upamiętniający jej zaginioną załogę. Zbudowano także plenerowe kino, które ma kształt kadłuba statku. Gibraltar i Malediwy dwukrotnie wydały serię znaczków pocztowych upamiętniających historię Mary Celeste, przy czym na znaczkach z Malediwów w jednym przypadku widnieje błędna nazwa brzmiąca Mary Celeste.